Siema, siemaneczko widzowie. W dzisiejszym odcinku chciałem tylko powiedzieć, że otwieram takie skrzynki, jakie powie mi ChatGPT, że są najlepsze. A więc tak, pierwszą skrzynką, jaką mi powiedział ChatGPT, to jest Spektrum. I z tego jest najwięcej procent szans podobno. No to co? No to patrzymy. Wy zostawiajcie suba, a ja już lecę do odcinka. O, rzeczywiście, już od razu na sam start była kosa gdzieś tam w tle. Ale czy trafimy? To nie wiem. Każdą będę otwierał po pięć minut. Może odda. Jak już myślałem. Może odda jeszcze, może jeszcze odda. Trzeba patrzeć. Ja w ogóle dźwięku chyba nie mam włączonego. Czekajcie, włączę dźwięk. Dobra, teraz powinno być git. O, chyba słychać. To co, no to zobaczymy, czy rzeczywiście ChatGPT się nie pomylił i czy rzeczywiście ta kosa gdzieś tam będzie, nie? Może wyleci, może będzie obok idealnie. Trzeba patrzeć, no ale fajnie by było, jakby mi ta koska fajnie wypadła. O proszę, o proszę. Ładnie, ładnie. Dobra, później sobie z tym pójdziemy na upgrader. Najpierw się jeszcze skupiam na pootwieraniu tego. Bo, o, no właśnie, no właśnie. Chwila nieuwagi i może być kosa. I cały czas widzowie przypominam o tych pięćdziesięciu subach, że najdroższą kosę sprzedaję. Znaczy nie sprzedaję, tylko robię ją razy maksymalnie na upgraderze, więc polecam, polecam wbijać, subować, oglądać. Dobra, P P Bizon. No dobra, cały czas to... Nie wiem, ChatGPT chyba miał rację, nie? Zaraz zobaczymy. No i znowu, czyli jednak ChatGPT się nie myli. Dobrze mi powiedział, że jest tutaj najwięcej procent szans, że może coś wylecieć właśnie takiego świecącego na żółto.
No ale rzeczywiście fajnie by było, jakby kosę trafili. Moja reakcja by była najlepsza, nie? Okej, C Z K.
That's the way we do it.
To za chwilę mija piąta minuta, czyli lecimy na upgrader. No dobra, dawaj. Będzie kosa czy nie będzie kosy? Ale ten akacz jeszcze gdzieś tutaj lata. Lata ten akacz i nie chce nam tutaj wpaść w nasze rączki. No, ale też te skiny ładne nawet są, bym powiedział. No, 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 kurde. Tak ładnie by mogło być. Byśmy sobie to wytradowali na coś lepszego albo zostawili. To jest słabe. No dawaj, dawaj, dawaj. Bo już zaraz mija piąta minuta, a my jeszcze mamy do otwarcia drugą skrzynkę, z której może poleci coś lepszego. Bo to jest taka skrzynka, ta co teraz otwieram, z której powinno coś wylecieć, ale nie musi. Dobra, otwieramy jeszcze trzy cztery skrzyneczki, jeśli zdążymy, i lecimy do kolejnej. I to jest w tym momencie, widzowie, ostatnia. Chyba że chcecie jeszcze jedną, to proszę bardzo. No cóż, nie oddało, nie oddało. Idziemy na inną. Drugą, jaką mi powiedział czat G P T, jest to Riptide, z której można też wydrobić fajne rzeczy. To co, próbujemy. Dobra, M P siedem. Co dalej? Po M P siedem mamy Auga. <clears throat> Proszę bardzo, proszę bardzo. Jest! Mamy to! W końcu! Jest!
Nie wierzę w to. A chyba podobny mam, nie? Tak, jeden jest za sto siedemdziesiąt, a jeden jest za sto osiemdziesiąt jeden. Dobra, widzowie, lecimy z tym tańszym na upgrader. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. I to jest, widzowie, ta kosa. To jest ta kosa. Teraz ją traduję. To jest ta kosa, widzowie, którą chcę wytradować razy dziesięć na trzydzieści lajków pod filmem, w którym wrzuciłem pierwszy filmik z tego. I co, może sobie pójdziemy na Butterfly Gamma Doppler. Albo odda, albo nie. Jeśli odda, będę mega szczęśliwy. Jeśli nie odda, to trudno. Było warto. Ale i tak mamy jeszcze ten, więc nie wszystko stracone. No to lecimy z tym. Razy dziesięć i trzeba teraz jeszcze znaleźć tylko. Bo teraz mi gdzieś zniknął. To zobaczymy, gdzie to jest. Ale widzowie, Chat G P T się nie pomylił. Wiedział, on to wiedział, że gdzieś tutaj będzie. I rzeczywiście mi dobrze powiedział. Ale co, widzowie, zostawiajcie suba. Ja już robię upgrade. I proszę, żeby to weszło. No cóż, nie udało się, ale osiągnęliśmy ten cel, który chcieliśmy osiągnąć w tym odcinku. No więc co? Otworzę sobie jeszcze raz Dreams and Nightmares. Ale jeszcze ten poprzedni, który otwieraliśmy. Które to było Spektrum. Jeszcze raz sobie otworzę, bo ja czuję, że tutaj może być druga kosa. Czuję, że tutaj jednak może wylecieć coś fajnego. Jakiś ładny skinek. Albo i znowu kosa. Powiem tak, yy, była to tania skrzynka, przez co była ona mało warta, ale jest kosa? Jest kosa. Więc to mnie najbardziej cieszy, że mi się udało dzisiaj to osiągnąć. Dlatego, widzowie, warto zostawiać suba, bo wtedy przynosicie szczęście. Otwórzmy sobie jeszcze najdroższą. Z tej jest mega mało procent szans, ale też gdzieś tam się błyszczy ładnie. Więc patrzymy, patrzymy. Otworzę sobie jeszcze pięć takich i później pięć zakończeniowych specjalnych. Raz. Dobra, to była pierwsza skrzynia. Nie oddało. Dwa. Też nie oddało, a mogło oddać. Trzy.
Też by mogła jakaś A W P siąść ładna. Cztery. Fajnie by było. O, ładnie, ładnie. Dobra, szybko upgrader. Otwieramy ostatnią i lecimy. Lecimy, widzowie, lecimy z tematem. Lecimy, lecimy. To może być największy fart na odcinku. Jednak nie. <laughs> Dobra, ostatnia. I pięć zakończeniowych. Proszę bardzo. Mamy to. Czyli co? Czyli jeszcze raz upgrader. Ach, jak ja uwielbiam te upgradery. Tylko chyba upgradery mnie nie uwielbiają. No nie wiem, nie spytam się, nie spytam przez ekran. Dragon Lorkę nie. Ja chcę kosę jakąś ładną. Może takie? Lore? Nie wiem, znajdę odpowiednią i do was wracam. Dobra widzowie, uznałem, że nie ma sensu szukać jakichś ładniejszych. Ta jest chyba najładniejsza, jaką mi się udało znaleźć. Więc spróbujemy tą po prostu. Kolejna nie oddała. No więc co, lecimy teraz na specjalne skrzynki i otwieramy sobie taką. Może wejdzie, może wejdzie. Takie ładne. Huntsman Knife. Oddało. Nie wierzę w to, nie wierzę w to, widzowie, widzowie, jest! Mamy to drugi raz. Nie kosa, ale warte tysiąc sześćdziesiąt jeden. Nie wytrzymam. Jak chcę zrobić razy dziesięć, to wam tylko szybko, widzowie, pokażę, jakie tu mamy skiny. To są, widzowie, dosłownie same rękawiczki. Same takie rękawiczki. To nie chcę robić na razie upgrade'u. Po prostu będziecie chcieli, to piszcie w komentarzu. Ja oczywiście zrobię ten upgrade. Piszcie razy ile. A ja oczywiście, że przeczytam, odpowiem i nagram do tego filmik. Dobra, zostały nam ostatnie dwie, widzowie. Czyli teraz otwieramy jedną. Fajnie by było, jakby na zakończenie jeszcze jakaś kosa siadła. I drugie. I w tym momencie ja się, widzowie, z wami żegnam, wydrapiając Pepe Bizona. Mega było fajnie, emocje. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, a ja się z wami żegnam i cześć.